Gdzieś tam musimy sobie to wybić z głowy, ponieważ musimy skoncentrować się na najbliższy mecz. Nie możemy po prostu się tym zachłysnąć, robić cały czas taką robotę, jaką dzisiaj wykonaliśmy w tym meczu.
Jaki był dzisiejszy pomysł na Miedź Legnica?
Dzisiaj można powiedzieć, że kluczem do zwycięstwa była defensywa. Ja zawsze mówię, że najpierw defensywa, później ofensywa. Fajnie przechodziliśmy do kontrataków. Fajne sytuacje sobie stwarzaliśmy, można powiedzieć, i jedną po indywidualnej świetnej akcji Włodka strzeliliśmy na 1-0, jeszcze kilka mieliśmy dogodnych. Także mówię, no, kluczem do zwycięstwa była dzisiaj defensywa.
Nie miał pan wrażenia przy tej akcji Damiana Sędziaka, że jak na 2-0 nie wpadło, to zaraz wpadnie na 1-1?
Nie, ponieważ jeżeli, tak już wcześniej powiedziałem, że jeżeli będziemy bardzo dobrze bronić w defensywie, to wynik był 1-0, tak? I byśmy to spotkanie wygrali. Wiadomo, gdzieś tam szkoda, że to nie padło, ale później padło i już można powiedzieć, że mecz już rozstrzygnięty.
Co po pierwszej połowie pomyśleliście już, że chyba nie ma się czego bać, prawda? Bo drugą połowę nawet do bramki to przecież wy mieliście przewagę, ciągle byliście gdzieś tam w ich polu karnym.
No tak, rozbijaliśmy te ataki, byliśmy blisko siebie, dyscyplinę taktyczną zachowaliśmy i to był klucz.
Ja dziękuję.
To na koniec jeszcze zapytam w takim razie, no teraz lider, no to chyba apetyt rośnie w miarę jedzenia, tak?
Ja już powiedziałem wcześniej, że musimy mieć chłodną głowę, spokojnie do tego podchodzić. Musimy być zrównoważeni i cały czas dążyć do tego, by być coraz lepszymi, coraz lepsi, żebyśmy byli oraz żebyśmy zakładali te swoje taktykę, żeby ona cały czas była realizowana i jeżeli tak wyjdziemy tak jak w dzisiejszym spotkaniu, to jestem spokojny o kolejne wyniki.
No, mieliśmy dwa mecze wideo do dyspozycji, plus no miałem to szczęście, trener nie miał takiego, że mam blisko do Legnicy, grali dzień później i to jest, wie pan, analiza wideo to jest dużo, ale to nie jest bardzo dużo.
Na ten mecz.
Sposób gdzieś gry drużyny, poruszanie się i jak się ma możliwość obejrzenia meczu na żywo, to jest dużo większa sprawa.
Nie no, lepiej przyjechać, to ja wiem, tylko że nie wiedziałem.
Natomiast też nie chciałbym tutaj jakoś zaraz podchodzić, bo ja lepiej rozpracowałem. To jest absolutnie tak, do tego niedopuszczająca taka opinia. Uważam, jestem przekonany, że my też byliśmy bardzo dobrze rozpracowani przez przeciwnika. Natomiast wie pan, pewne rzeczy się zaczynają już równo z gwizdkiem sędziego i my trenerzy już mamy bardzo mały wpływ później na to i to decyduje, tak jak trener tu zauważył, dyspozycja dnia, takie rzeczy. Ja nie lubię, kiedy trenerzy po wygranych meczach mówią, co oni nie chcieli zrobić dobrze i na pewno też tak nie powiem, bo jestem przekonany, że trener wraz ze swoim sztabem też na to ciężko pracowali.
Które to twoje derby z Miedzianką?
Z tego co kojarzę, trzecia, ale mogę się mylić. Jeżeli się nie mylę, to chyba jeszcze porażki z Miedzią nie miałem, tak? Bo mieliśmy chyba tutaj 1-1, u siebie wygraliśmy 3-1 i teraz 0-2, także Cieszymy się z tego zwycięstwa, tym bardziej, że to jest główny pretendent do awansu.
Właśnie, kibice, dla nich to jest szczególny mecz, a jak szatnia reagowała na to, nastawiając się na to spotkanie?
Znaczy wiedzieliśmy, że na pewno jest to zespół, który ma najwięcej występów w Ekstraklasie. Jest to przeciwnik, na którego nie musimy się motywować. Wiemy, ile ten mecz znaczy dla kibiców. Chcieliśmy też sprawić im jakąś miłą niespodziankę i podtrzymać pasę w lidze bez porażki, ponieważ w pucharze nam nie poszło.
No właśnie, Miedź chyba dzisiaj została wypunktowana przez Chrobrego, można powiedzieć.
Czy my byliśmy przygotowani na to, jak Miedź gra? Wiedzieliśmy, jak rozgrywają stałe fragmenty gry, że z tego do tej pory tylko strzelali bramki. Wiedzieliśmy, w którym momencie następują wybloki, gdzie idą piłki i myślę, że wczorajszy trening, który był specjalnie przygotowany pod Miedź, przyniósł efekty w 100% i że zagraliśmy na pewno skoncentrowani w obronie na 100% wreszcie.
Ta w cudzysłowie wojna na trybunach nie odbiła się na tobie?
Nie, mnie takie mecze akurat, ja takie mecze lubię i mnie to mobilizuje, także wolę, jak jest tak na stadionie, niż jak mam się czuć, niż jakbym był w teatrze.
Bo powiedziałem, że poprzeczka została wysoko zawieszona i teraz trzeba utrzymać poziom. Nie jest sztuką zagrać dzisiaj taki mecz, żeby za tydzień grać dużo gorzej i będziemy robić wszystko, żeby tego nie dopuścić. Natomiast jeśli chodzi o tabelę, to dla mnie po trzech kolejkach to nie ma żadnego znaczenia tabela, bo były drużyny, które po trzech kolejkach były liderem, a później spadały z ligi i tutaj w tej chwili jakakolwiek wymierna ocena tabeli to jest nie wcześniej niż po 10 kolejkach, wtedy można coś powiedzieć. Także na pewno będziemy chodzili mocno, mocno głowy. Do środy muszą to robić moi asystenci w czwartek. Z beczką lodu ja przyjadę i także no nie można zwariować, bo wie pan, najgorsze w piłce jest to, że naprawdę to zwycięstwo ciężko trzeba było zapracować i my mieliśmy już trochę mam pretensji mieliśmy tutaj do zespołu, bo mocno pracowaliśmy po meczu z Kluczborkiem, bo widzieliśmy jaka sytuacja, że Siedlce przegrały 4-0 i nie poradziliśmy sobie z tym problemem, to się przyznaję otwarcie, bo dopiero zaczęliśmy grać w drugiej połowie, a to już jest za późno.